Od ciągłego płaczu płacząca róża może wyglądać smutno. Estetyczna chirurgia sekatora może przywrócić jej uśmiech. Najlepszy czas na przeprowadzenie dobrego liftingu naszej płaczącej róży, niezależnie od tego, czy jest powtarzająca, czy nie, to po jej kwitnieniu, latem, na początku lata. Ale zanim przystąpimy do odmładzania, trzeba dobrze przyjrzeć się naszej roślinie, która, gdy się jej przyjrzymy, ma gałązki w pełnej formie, takie jak te, to są dość bujne młode pędy. W centrum jest bardzo duży pęd. Chodzi o podkładkę. Wkrótce ją usuniemy, a potem widzimy inne gałęzie, które zakwitły. Jest zmęczony, więc sekatorem wejdziemy i przytniemy wszystko, co jest nie w porządku. Ale aby nasza płacząca róża odzyskała uśmiech, przed operacją trzeba mieć bardzo czystą, bardzo zdrową glebę. Spójrzmy na podstawę naszej płaczącej róży. Widać, że wyrasta kilka pędów. Nie należy się z tego cieszyć. To żywa, ale trzeba je usunąć. Są to podkładki. To właśnie na tym została zaszczepiona nasza płacząca róża. Jeśli zostawimy ją w takim stanie, stopniowo nasza kwitnąca, płacząca róża zniknie na rzecz całego orła. Oto nasz okaz. Widać, że był rozwinięty i naprawdę żył kosztem róży. Przejdziemy na wyższy poziom, będziemy obserwować piękno i brzydotę, więc piękno. To są nowe gałązki, a te mniej ładne to gałęzie, które wydały kwiaty. Więc co zrobimy? Odetnę wadliwą gałąź. Teraz trzecia operacja polega na przycięciu gałązek, które opadają na ziemię, aby odzyskały wigor i uśmiech, więc przycinamy je na pół wysokości. Teraz, gdy nasza róża jest dobrze ogołocona u podstawy, zauważamy kilka podpór, które nie są estetyczne. Potrzebna jest podpora parasolowa, aby ją zorganizować. No cóż, tak to się robi. Teraz ostatnia operacja. Wejdziemy do wnętrza róży, usuniemy zwiędłe kwiaty i przerzedzimy wnętrze, aby słońce mogło wniknąć do środka i aby motyl mógł fruwać wewnątrz bez zahaczania skrzydłami. Z pewnością można odzyskać uśmiech dzięki tej płaczącej róży. Za 3 tygodnie, miesiąc, półtora miesiąca nowa generacja kwiatów będzie mogła rozkwitnąć płaczącej róży, która odzyskała piękny wygląd i została odmłodzona na długie lata.